Zwierz. A ja lubię, kiedy latem pada deszcz. Po liściach spływa woda, płyną krople wzdłuż i wszerz. A ja lubię, kiedy latem pada deszcz. Tatuś nie wytrzymał życia, pies udusił gęś. Mąż porzucił swoją żonę, kiedy padał deszcz. Złodziej komuś ukradł rower, złodziej przepadł też. Gdzieś wypadek był na szosie, kiedy padał deszcz. Pod dach się chowa wszystko, każdy człowiek, każdy zwierz. A ja lubię, kiedy latem pada deszcz. Po liściach spływa woda, płyną krople wzdłuż i wszerz. Lubię, kiedy latem pada deszcz. Wszystko rośnie, wszystko żyje, człowiek, kwiat i pesz. Zarzuć ręce mi na szyję, kiedy pada deszcz. Mocno przytul mnie do siebie, przecież dobrze wiesz. Pierwszy raz, gdy cię spotkałem, także padał deszcz. Pod dach się chowa wszystko, każdy człowiek, każdy zwierz. A ja lubię, kiedy latem pada deszcz. Po liściach spływa woda, płyną krople wzdłuż i wszerz. Lubię, kiedy latem pada deszcz. Pod dach się chowa wszystko, każdy człowiek, każdy zwierz. A ja lubię, kiedy latem pada deszcz. Po liściach spływa woda, płyną krople wzdłuż i wszerz. Lubię, kiedy latem, lubię, kiedy latem, lubię, kiedy latem pada deszcz. To miało nie być, bo myśmy tego nie przygotowali, ale mój przyjaciel Tomasz Szwed, kurczę, pisze bardzo fajne pieśni. I może taką pieśnią, kurczę, tą pogodę przegonimy.